Dawno temu świat pogrążył się w ciemności. Serca ludzi były przepełnione złem i egoizmem. Gdziekolwiek spojrzałeś, widziałeś przemoc i zepsucie. Ale wśród nich był jeden człowiek, który nadal chodził z Bogiem. Noe. Noe kochał Pana, był mu posłuszny i prowadził życie, które podobało się Bogu. Pewnego dnia Bóg przemówił do Noego. Ześlę wielką powódź, aby zmyć zło z powierzchni ziemi. Ale ty i twoja rodzina będziecie bezpieczni. Zbuduj arkę. Noe zaczął więc budować. Ogromny drewniany statek, wystarczająco duży, aby pomieścić jego rodzinę i pary wszystkich rodzajów zwierząt. Podczas gdy pracował, ludzie śmiali się z niego. Nazywali go głupcem. Potop na środku suchego lądu. Ale Noe nie przestał. Ufał Słowu Bożemu, nawet gdy nikt inny tego nie robił. W końcu arka została ukończona. Bóg nakazał Noemu zebrać zwierzęta. Przybywały one parami. Lwy, słonie, ptaki, owce. Każde stworzenie znalazło swoje miejsce w środku. Następnie Noe, jego żona, synowie i ich żony weszli do arki. A sam Bóg zamknął drzwi. Wkrótce zebrały się ciemne chmury. Niebo zagrzmiało. Zaczęło padać, najpierw delikatnie, potem coraz mocniej, aż rzeki wylały, a ziemia zniknęła pod podnoszącą się wodą. Wszystko poza arką zostało zmyte. Ale w środku Noe i jego rodzina byli bezpieczni. Przez 40 dni i 40 nocy padał deszcz. Arka unosiła się i pływała nad wodami potopu. Pewnego dnia deszcz ustał. Wody zaczęły opadać. Noe otworzył okno i wypuścił gołębia. A kiedy ten powrócił z gałązką oliwną, wiedział, że ziemia znów żyje. Kiedy ziemia wyschła, Noe i jego rodzina wyszli z arki. Pierwszą rzeczą, jaką zrobił Noe, było zbudowanie ołtarza i podziękowanie Bogu za ocalenie. A potem na niebie Bóg namalował tęczę. To jest moja obietnica, powiedział Bóg. Nigdy więcej nie zaleję całej ziemi. Tęcza stała się symbolem wierności Boga, przypomnieniem, że On zawsze dotrzymuje słowa.